Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nowy tydzień przed nami. Ech, ale pewne rzeczy się nie zmieniają. Dzień po dniu można by powiedzieć, że pewna rutyna już się nam wkrada. Jednym z takich rutynowych działań jest wypuszczenie Tomaska. Tomasku, ono tutaj. Chodź się przywitać. Tomas, powiedz dzień dobry. Nie? No to nie. To ja witam się z Państwem i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Yeah, it looks like. Staramy się nie ingerować za bardzo w...
So we have to leave them out now. Don't.
You think?
Yeah. I thought I put in them, then I'm thinking no.
Okay.
Otherwise they get the other.
Okej. Mamy taką sytuację, że gdzieś jedna z kur prawdopodobnie, no widać to po jej odchodach, mówiąc wprost, ma problem. Jest chora. Niby wszystkie i tamte, wszystkie się zgadzają, i tutaj nam się wszystkie zgadzają, ale wygląda tak, jakby po prostu robiła kupkę z krwią. I coś jest nie tak. I mieliśmy przekładać tamte tutaj, bo to któraś z tamtych najprawdopodobniej. No ale no właśnie nie będziemy tego robili, bo nie wiemy, jeżeli tam jest jakaś choroba, choróbstwo, to nie chcemy pozarażać tych. Także pozwolimy im zostać na razie w tamtym miejscu i będziemy po prostu obserwowali sytuację. Tu już nakarmione towarzystwo całe. Asia jeszcze tam zwilży tutaj ziemię, a ja idę podlewać od frontu. Ale najpierw dokończę robić kawę, bo właśnie jestem w trakcie. Kotek poluje na królika, bawi się. Gruby wrócił sobie sam. Nie, to Nadi jest. Ojejku, Nadi, przepraszam, że ja tak do ciebie. Proszę zobaczyć to. Za snopkiem siana. <laughs> Znów się bawi. No dobrze. Fajnie. Króliki mają wyczesane kompletnie na nią. A tutaj w słoneczku wygrzewa się Tomasek. Cześć, Miss Tomas. Dzień dobry. Cześć, kochana. Dzień dobry. Dzień dobry, bąbelku. Cześć. Cześć, słoneczko. Najedzona już, to niech się powygrzewa. Rybki jeszcze nie dostały jedzenia, zaraz im dam. A teraz biorę się za podlewanie, tradycyjnie już. Słyszycie, jak nam z pagody dają? Od rana mnisi. Co, kotek, króliki się nie chcą z tobą bawić? Ech, Tomi. <laughs> To na mnie skoczyła, <laughs> skoro króliki nie. O, zobacz, to kotek, zobacz. Tam poszedł Tomi. A, dobra. Małe kotki u sąsiadki.
Przyszły się napić wody, która cieknie z tego. Tuesday. Hej. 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 Hejka. Rudzielcu. I taki kotkowaty. Ty przynajmniej masz ogonek cały normalny. <laughs> Jak kot. They want to drink. Maybe you can give them water.
Water.
I will give them water. Wodę im dam szybko jeszcze. Ja im wodę niosę, a pani je pogoniła. No tam poszły za róg.
Chase it.
No trudno. Co zrobić? Przyjdą następnym razem, to dostaną. Cześć króliki, my jedziemy. Właśnie Freddy mi się schował, ale to dam Asi kamerę. Can you record?
Yeah, sure.
Freddy?
Who's ready?
Freddy z kolejnym bambusem. Działa. Taki Indiana Jones nasz.
Yeah, he looks cool.
Jak Freddy Krueger. Freddy. Koszmar z ulicy Wiązów.
<laughs>
Walk. Walking, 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 walking.
Don't mess with him. Look at him walking, walking. I'm going bye bye, Freddy.
Walking, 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 walking.
That's so cool.
Dobra, jedziemy. Zaczynamy od
Right.
sklepu zoologicznego. Musimy kupić robaki żywe dla Tomasa. Okej,
Okay.
Jesteśmy w sali. Jednak najpierw tutaj, a później dopiero po robaki. Wolę mieć z głowy te duże zakupy i później już tylko na powrocie. O, to co mówiłem. Takie sety się robi też na święta właśnie. Tylko to są takie bardziej gospodarcze sety. W tej części to trzeba aż oczy mrużyć. Tak błyszczy od tego złota. Bling, bling. Ładne rzeczy mają. Jest też męska biżuteria. Zobaczcie, na przykład tutaj. Takie pierścienie mocy. Nie wiem, dokąd na razie Asia planuje pójść, bo się tak wybrała. Proszę bardzo, jak pan rozkłada, to jest pewną pieczołowitością. To co teraz? Lewo, prosto, prawo.
Wydudniłem już jedną wodę, drugą mi Asia dała do podtrzymania i kazała mi odejść. Sama poszła w drugą stronę, w przeciwną, bo potrzebuję kupić jakiś materiał, to taki cekinów, które można w zależności od tego, jak się je tam pod jakim kątem ułoży, to zmieniają kolor. Coś znowu tam wymyśliła do babalu. Ale mówi, idź, idź stąd, niech mnie nie widzą z tobą, bo znowu cena pójdzie do góry. Bo żeśmy coś tam kupowali ostatnio, no już nie pamiętam, na rybkę zapłaciliśmy tam 5000, załóżmy. A jak pojechała następnego dnia jeszcze dokupić to samo, a balony takie do napełniania wodą, o, balon do napełniania wodą. Pojechała beze mnie 4000. <laughs> No o nie, z tobą nie robię zakupów, bo za drogo wychodzi. Zawołała mnie już. Chyba nie ma takiego materiału. Aleją gwiazd, aleją gwiazd idziemy, a każdy sam. Znów mnie Asia prowadzi w tą część taką marketu, gdzie jest straszny ruch pieszo-motorowy. O, papryczki super są. Wracając kupię trochę. Coś dzisiaj upichcę. O, dobrze, zainspirowały mnie papryczki. Zrobię jakieś takie ala gulasz. Może nawet warzywny tylko, z dużą ilością papryk i pomidorów. Potrawkę taką. Dobry pomysł. Bardzo dobra koncepcja. Słuszna. O, o. No dobra. To idziemy w Ciuchlandię. Jestem przy tych papryczkach.
Oh, make a shower.
Zobaczcie, jakie kupił.
Right?
Nie, chcę zrobić... No właśnie, do tego dzisiejszego gulaszu, tej potrawki.
យកកណាល្អល្អមកចាន
Tym bardziej, że kosztuje to 2 zł za kilogram. Zatem można sobie... No, wait! To też bez przesady. Wait, I will not find you! No nie wierzę. Musiałem przerwać zakupy, w sensie w tym miejscu po prostu ile spakowałem, tyle wziąłem. I tyle mam papryk za złotówkę. Zobaczcie, jakieś pół kilo. Nieźle. Taki miksik. Ciekawe, czy są ostre. A Asia na szczęście przyczaiłem ją, bo już leciałem tam, bo mi się wydawało, że tam idzie. Ale tak się zahamowałem, jednak jest tutaj. Nie podejrzewałem, że tyle nakupimy rzeczy. Już mam pełny boks w motorze, tak na fulla. Asia jeszcze coś tam niesie, a jeszcze nie kupiliśmy w ogóle mięsa i warzyw. <laughs> A jeszcze musimy jechać kupić do zwierzęcego. W każdym razie byłem zanieść właśnie część zakupów już do motoru, bo już nie bardzo miałem możliwość brać następne. I wracam.
Kolejne zakupy.
Ooh.
Przyjechaliśmy po jedzenie.
He's crying.
Po jedzenie dla...
There's so many. Oh my gosh, so many Thomas.
O! So many, ile Tomaszków, zobaczcie!
Ah, ha, ha.
O rany! Hej! Cześć!
They all look a little bit different mouth. You know, that one a little bit big mouth.
That's, yeah?
We need to bring them.
It says, oh my goodness!
What?
<laughs> So cute!
How many? That's 12.
But we need to make sure, because
1 2 3 4 5 6. That's 7. That's a lot.
no, Pramu is 6.
Yeah.
<laughs> You said Pramu is 7. <laughs>
Yeah, 6.
Hej, słodziaczku.
Which one do you want to go?
But no, we have to check first, bring our to make sure is it a girl or boy, because we cannot make the mistake.
Boy.
Our?
Yeah. No, girl, I see.
Are you sure?
Yeah.
Okay, if you say so. Okay, but you know that I don't have cash now to buy it.
Later.
Yeah, we have to go later. Teraz mam, żeby kupić jedzenie dla Tomaska, ale że będzie miał kompanię, to już widać teraz na 100% musimy sobie jednego zostawić, tak? Jednego i pójdzie tutaj jakiś maluszek do Tomaska. Tak? Jakieś słodziaki, ale wy tak jak jesteście razem, faktycznie się tak trzymacie blisko. Ale Tomasek będzie miał teraz niespodziankę. Uj, jak się tam wydarły na siebie. Ale słodycze. Baby, and this dry food as well we need to buy. Ah, one for the rabbits. This one.
Smaller?
Yeah, it will be enough for sure. Bo każda inna miska to wywalają ją od razu, a to jest solidne, a but it's broke. Proszę. Dobra, już podmieniłem królikom, teraz mają już dwie takie miski. Stabilne, nie wywracające się, bo w tego typu to nie ma w ogóle sensu oczywiście tego robić. Wzięliśmy tam coś tam znowu Freddy działa. Brenda już przyjechała, brat ją przywiózł. Nowe robaki zawitały już. Proszę bardzo. Tylko malutkie są. Musimy je odhodować trochę. Te, które będą miały czas podrosnąć, to podrosną. Te, które nie, to nie. Muszę jechać do banku, wziąć pieniądze i pojedziemy z Tomasem tam jeszcze do sklepu, żeby Państwo potwierdzili na 100%, żeby nie było foie gras później, fopa, że mamy dwie surykatki tej samej płci. Pieniądze z bankomatu wzięte. <laughs> Będziemy w tej klateczce transportować je. Nie drap mi buta.
Thomas?
On dzisiaj w takim nastroju jest do gryzienia.
You want some
Takim gryzoniowatym nastroju. Perfect.
Thomas? Thomas?
<laughs> He had some of them already. I gave them like 20.
<laughs> Yeah.
Nie, ale pałaszuje znacznie spokojniej niż te żywe. Te żywe to wtedy jest furora.
A little slow.
<laughs> Yeah, because it's not that one, you know, the live ones, he's like, oh, he's full. Okay, Thomas, get inside. We have to go.
Here you go.
Can give him few.
Yeah, maybe a real one.
The real one will go out from here. Jedziemy na sprawdzenie płci. No i po towarzysza, tudzież towarzyszkę. Jesteśmy już na miejscu pod sklepem. Tomas, tudzież Miss Thomas, co za chwileczkę się okaże, zostanie poddana oględzinom eksperckim, mam nadzieję. A wówczas dobierzemy drugą.
ខាងហ្នឹងឈ្មោលពងប៉ុណ្ណាណី
So?
ឈ្មោលតែតាណាខ្ញុំមើលតាណាដូចមេបែ មើលសិន
So?
កាត់ខាំអត់ បាទ
ខំតា ខំអូបងអត់សាំងទេបងចារត់បាត់ហ្នឹងបាក់បាញ់ចាប់ខំតាយកអីគេចាប់ ពី ធំ ណា Not yet, please.
So he's saying that a boy?
I don't know, he said boy. He have balls, so but I see something between that.
All right, okay, let's... No i proszę, i zaraz się zrobi drama, bo zdania są podzielone. <laughs> No, to spore ryzyko. Tomasku, okej. O, tam taką technikę zastosował, za ogon.
ពងឯនេះឈ្មោលឈ្មោល
មកវាអត់មានពងកដោចេញដូច
អត់ទេវា មាន ពងទេ
Czyli boy, small boy.
អា ឈ្មោល
Tak?
អូយ ធំ តិចទៀតបាទមាននេះ ធំតិចទៀតកាន់តែធំលៀនចេញមកកាន់តែខ្លាំង
Small boy. Jak chce gryźć.
អានេះឈ្មោលតាមេខ្ញុំមើលមិន
មេអត់នេះ ពង ប៉ុណ្ណា ណី
ពងប៉ុណ្ណា ណៃ មានអីមើល បាក់មើលនោះ
ចូលបើធម្មតាឃើញឆ្មាអីវានេះ ចេះមក
អត់ទេ ដូចជាតុងយ៉ាងឯង ដូចជា តុង ដូចជាតុង
មាន ពង អីហ្នឹង កន្លងហើយ
Take it out from this because I'm...
ដូចជាតុង តាមទិញទៅបានប្រហែលខែនោះ
No to twierdzi, że chłopiec, czy jednak Tomas.
2 ឆ្នាំ ពេញវិញ
How many months? One month already with us?
Over, longer.
2 ម៉ាន ខែ2ម៉ាន2ខែ
Yeah, about 2 months.
ពីចាំ2ខែនោះ ត 2 ឆ្នាំមិនពេញ
So it's boy.
ធំ ឡើងផឹក
វ័យ 2ឆ្នាំមិន ពេញវ័យ
2ឆ្នាំ
So it's boy, yes?
ច្បាស់
ប្រុសប្រុស boy, yes.
Boy. Czyli pan Tomas, czyli wszystko się zgadza. Jest Tomas, jak miał być, a nie Miss Thomas i nie Tosia. Tosia to będzie najwyżej ta. Druga. Też od Tomasa i po Tomaszu. Czyli będzie Tosia i Tomas. I jest super. I jest super. Lepiej być nie może. Czyli teraz musimy wziąć Tosię.
បានតែពី30
No problem?
ចា
No, no problem to be together? Small one and the big one?
អត់ បញ្ហាទេ he said.
នេះឈ្មោះនេះឈ្មោះពងប៉ុណ្ណាណី
Też chłopak. To nie, dwóch chłopaków nam nie potrzeba.
Maybe lock because Thomas like trying to get out.
Idę sprawdzić, czy jest dobrze zamknięte.
មកស្មានឯង មិនតន់
Bo on tam dostaje teraz świra. Już, Tomasku, już, już, wszystko dobrze, już, nie denerwuj się. Zamknięte jak zamknięte, bo to jest taka klatka, co się słabo zamyka. Już, Tomasku, nie denerwuj się. Tomas, cii, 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 Tomasku. Tomas, Tomas, Tomas. It's okay, it's okay. Zaraz będziemy w domu z powrotem. Ależ się denerwuje chłopak. Już, już, Tomas, Tomas, już, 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 dobrze, już, już, to ja, to ja, to ja, już, już, już.
Female.
Female. Yeah. Tosia. Okej.
នៅថៃឥឡូវនេះថ្លៃ
Okej. So, let's take it.
នេះ នៅ ថៃឥឡូវនៅ300ជាង
Czyli jest Tosia dla Tomasa. No i teraz się zastanawiam, jak to będzie wyglądało.
នេះ ណាមិនទៅដោះគោហ៎បងពួកអីទៅដោះគោយកទៅ មុន ណា
Czemu on to z uporem stawia na tej wodzie, to ja nie wiem. Czy nie doszło do jakiejś scysji między nimi.
Maybe lock it.
No, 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 ty.
អូពួកខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំខ្លាច
ចាំគុំវាដែរនៅមួយយើង
To teraz samiec jest duży. O!
យកទៅយកចំណីគេស៊ី
She's eating already the bug. <laughs> The worm. A ta od razu do tych robaków tam poszła.
ជាប់មកវាខំអត់
No dobra. To teraz formalna część, czyli płacenie.
អត់អី ទេ ឥឡូវ Thomas ឈ្មោះគាត់ Thomas
Jeszcze do tego się okazało, że drożej jest. Pan mówi, że niestety, ale to już drożej z Tajlandii po prostu kosztuje. I było 250, teraz jest 280. No więc żeśmy tutaj, ale się pogadała, pogadała, powiedział 275. Także za 275 bierzemy tego tym razem.
អត់ទេ ឥឡូវពួក ខ្ញុំប្រឡែងក្នុងបន្ទប់ ពួកខ្ញុំ លេងជាមួយក៏រត់អរគុណ ចាចា
Tą dziewczynkę. A jedziemy do domu. អរគុណច្រើន. អរគុណ អរគុណច្រើន. <laughs> Nie, okazało się, że jednak 280, nie 275.
បាយចា
Coś znów źle zrozumiałem. No nic, dobra. Na szczęście miałem trzy paki przy sobie. O, jaki kurak. Baby.
ចា
Look.
Free chicken.
Free chicken.
Let's get it.
<laughs> Oh, there is one more. <laughs> Free chickens.
Let's get it.
<laughs> Już łapnij je, łapnij je.
Huh?
<laughs> Let's get it. Ja tak na razie ładnie się zachowują.
Put in here. Let's go catch.
No, <laughs> baby.
Oh, free bird.
Okay.
Yeah.
To wróbelek jest.
Free.
To let it be free. <laughs> Let's keep it free. Niech będzie wolny. Dobra, wracamy do domu, bo się zaraz zaczyna lekcja. Ja muszę lecieć, kończyć składać odcinek. Dzisiaj już będzie spóźniony, wiem. Znaczy, jak Państwo to oglądacie, to już też to wiecie. I później muszę jechać nagrywać do Adama, na odcinki na studio kanału.
He is Thomas.
Jesteśmy już w domu. Pokój jest zamknięty. Jest ryzyko. Ja nie chcę wypuszczać dzisiaj tej małej, nowej. Niech nowa sobie dzisiaj pobędzie i to z Tomasem razem zamknięte w klatce. Niech znajdą wspólny język. Niech nauczą się, że jedzą z jednej michy. Na razie pozwolę Tomaskowi wyjść. No to taka ciekawska też jest. Wejdź, Tomasku.
Tomasek już sobie jest tutaj, a teraz muszę poprosić nową panienkę. Dzień dobry, panieneczko. Dzień dobry, panienko. Nie, ty nie jesteś jakaś specjalnie skora do ucieczki. Cześć. Tomas? Tomas, chodź. Tu. Zobaczcie, <laughs> robal tam przełazi między łapkami. Tomasku, masz jedzenie. Masz jedzonko. Tomas cię poprowadzi. Powie ci co i jak. Chcesz jeść? Musisz tu wejść. Zobacz, tu jest wejście. No. <laughs> Się wścieka, też chce jeść. Auć. Wchodź. Dobra, to dzisiaj jednak zostańcie sobie w klateczce razem. O, dobra. Przyniosę wam więcej robaków, żebyście się nie miały o co bić, ok? Trochę sporo i tak dałem, ale będzie więcej. A ty się oswajaj. Myślałem, że kamera mi się nie wyłączyła, bo taka gorąca w kieszeni. Wyciągam ją, mówię, o matko. Włączyłem przycisk, a nie, dobra. <laughs> To tak, to ja wracam do składania odcinka na szybciutko. Parę minut będę spóźniony? No będę spóźniony. Dzisiaj jednak zostaną w klatce razem. Tomas trochę w związku z tym jest poszkodowany, że sobie nie pobiega, ale biegał już wcześniej. Niech się poznają lepiej. Co, Tomasku, byś chciał wyjść, <laughs> tak? No bo co, to za młoda jeszcze jest taka, żeby z nią pogadać o czymś rozsądnie. Ja wiem. No przykro mi. Dzisiaj co się nabiegałeś, to się nabiegałeś. Pół dnia byłeś poza klatką, resztę spędzisz w klacie. Poznacie się lepiej, a jutro oboje wyjdziecie. Dobra? A ja dam wam jeszcze jeść. Żebyście miały czym się zająć. Przy jakiejś romantycznej kolacji sobie pogadacie. Jestem u Adama, będziemy robili nagrywkę na Studio Kanał, ale Adam nie może znaleźć kabla, żeby podłączyć kamerę. Nawet podejrzewał mnie, że ja zawinąłem ten kabel wczoraj. Wróciłem do domu, Asia się pyta, czego szukasz? Ja mówię, taki kabel. Ja mówię, taki czarny, który był podpięty do laptopa i do kamery. Ja mówię, o no, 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 no. Adam go wczoraj zabrał, nawet go odpinałem osobiście z laptopa. Wróciłem, Adam mówi, a teraz pamiętam, pamiętam, no ale szuka go. Szuka dalej. A ja znalazłem takie tutaj jeszcze drzewko ze śliwkami, które rosną niżej trochę, ale też jakby trochę poza zasięgiem. Te niżej są niedojrzałe po prostu, albo przejrzałe. A te, które się nadają do jedzenia, to są trochę poza zasięgiem. Tak muszę jakoś to wykoncypować, jakby się do nich dostać. Doszabrować. Szabry z poligonu.
Już u Adama siedzimy.
Cześć wszystkim.
Tu kamera, tu akcja.
Cześć. No.
Poczekaj, jeszcze sobie na miniaturkę może będę miał.
Dobra. Słuchajcie, bo to zasłaniamy się. No wiele musi się pozmieniać, żeby wszystko zostało tak jak jest. Próbujemy różnych formatów. Ostatnio ten live to nie jest... To znaczy, wiesz co, Marcin, nie, po prostu też by tak było jak było, bo no jednak to nie jest ta formuła.
Źle wyszło, bo gdyby one odpaliły się razem, rzeczywiście i coś tam może.
To jednak nie sprawdziło się, bo tak to ty byś miał jakieś tam mega wzrosty, u mnie też by później było.
Nie. Nie sprawdziło się. Klapa.
Nie, nie, to po prostu to nie jest to.
Mhm.
To nie jest to, to nie jest to.
No ale próbowaliśmy.
Próbowaliśmy, szukamy cały czas nowych rozwiązań na łatwiznę, żebyśmy się nie musieli zbyt dużo narobić, a zarobić. Mówię to trochę żartem, ale i serio, no bo wszystko jest, ma swój, no współmierne musi być nakłady pracy do jakichś tam zysków, wyświetleń, komentarzy, łapek w górę i tak dalej.
No tak, a w tej chwili jest to jakby bardzo niewspółmierne. To znaczy nakład pracy jest duży, a wyniki z tego są słabe.
Ja mam trochę też taką teorię, że może kiedyś wstrzeliliśmy się w dobrym czasie, tak fartem można powiedzieć, i oczekujemy tego samego.
Mhm.
Później jak się zaczęły na przykład live'y z donatami, to ja faktycznie zarabiałem jak na taki kanał dużo więcej niż przeciętny kanał i jak te duże kanały, tak?
Mhm.
Albo i więcej czasem, jak patrzyłem. No więc może mamy zbyt duże oczekiwania od naszych.
Mhm. Może, ale to też dobrze, no bo lepiej chyba sięgać wyżej i wylądować trochę niżej, niż sięgać nisko i w ogóle nic nie.
Tak, no tylko wiesz, głową muru nie przebijesz, tylko sobie łeb rozwalisz. Akurat, że była dziura i się nam udało w pewnym momencie, to później nie znaczy, że się to uda. Dlatego szukamy nowych.
Ale próbować trzeba, no co mamy siedzieć, płakać, jechać do Wietnamu.
Próbować trzeba, można jechać do Wietnamu, tylko to jest koszt wyjazdu do Wietnamu i choćby ci wyświetlenia razy 3 wzrosły, to się, że tak powiem, nie pokryje, a w dłuższym terminie czasu to się musi spinać też finansowo. Możemy sobie pozwolić oczywiście na wyjazdy i tak dalej i podróżnicze, ale które jakby są finansowane przez nas, a jeżeli chodzi o YouTube, no to choćby, mówię, wyświetlenia wzrosły razy 3 poprzez taki wyjazd, to wcale się ten wyjazd nawet nie odrobi, nie pokryje. Także tą drogą też nie bardzo możemy iść. Dlatego robimy Studio Kanał i szukamy tej drogi. Ja jeszcze ten Machan TV tam coś próbuję. Na razie też siebie usystematyzować. Ja na przykład jestem bardzo nieusystematyzowany w pracy, a może bym miał lepsze efekty, gdybym po prostu robił to, co planuję i to, co mam możliwości, bo możliwości są. Także Marcin, nie przedłużamy.
Dobrze, zapraszam na Studio Kanał i kolejne odcinki wchodzą codziennie.
Masz już... Tak.
Jeżeli będzie jakaś przerwa w sensie takim, że po prostu nie będziemy mieli materiału, no to się nie wejdzie, ale na razie wchodzą codziennie.
Na razie.
Także zapraszam. Studio Kanał, link do kanału w opisie pod odcinkiem. A my wracamy tutaj do nagrywania. A to ci niespodzianka. My z Adamem nakręciliśmy odcinek na Studio Kanał, a w międzyczasie, a właściwie po nie w czasie, bo już po nagraniu pojawiła się Srejle, która wróciła właśnie. Pieski ją opadły, witają się, hello!
Cieszą się niezmiernie na widok panci. No i proszę. Wielkie powroty po wielodniowej nieobecności Strejle już jest w domu. To dobre wiadomości z wielu powodów. Między innymi Adaś się będzie cieszył. Jestem już po Juny. Ty, wstawaj, co ty robisz na nóżkach? Czunku!
OK តោះ អត់អីទេ យើងនឹងព្យាយាមម្ដងទៀតនៅថ្ងៃស្អែក ថ្ងៃនេះអូន លេងប៉ុណ្ណឹង សិនណោះ លេងលើកទី1មិនទាន់ជាបញ្ហាទេចាំលេងម្ដងទៀតទីឈើសូមបាញ់កន្ត្រាក់អារាមមួយដើម្បីបិទកម្មវិធី
Dzieci się bawią. W tym Juny oczywiście też. <laughs> Gdzie ma skarpetki? Znowu bez skarpetek. Wychodzi z domu w skarpetkach, wraca bez.
OK តាអូនឈរជារង្វង់វិញកូនឈរជារង្វង់វិញមក
Narita.
Can my friend come to our house?
Oh no, Narita.
Come on, baby, no.
តាអូន ឈរជា រង្វង់ Make a circle big.
Musimy to przygotować jakoś. We have to figure it out somewhere. Somehow. Nie, na ostatniej prostej do domu zatrzymaliśmy się jeszcze w sklepiku tutaj u pani, bo mam większy wybór takich różnych pierdółek dla dzieci.
One for me, one for Brenda.
Tak, jeden dla, okej, jedno dla ciebie, jedno dla Brendy, sobie wymieszacie.
Bring.
You have Sprite. Macie Sprite w domu. Dobra, to te dwa bierzemy. Juny przyjechała, no i chce poznać się bardzo z Tosią, na razie roboczo Tosią. Juny, you have to be careful because Tosia don't know you, yeah? She might bite you. Let her go, just let her feel safe. Now play with Thomas. Baw się z Tomasem. Tomaskuś. Tomas, Tomas, nie gryź. Okay, Junku, no chodź. Juny, come, because Tosia cannot go out. Let her go out.
My pants.
<laughs> Tomas, pomóż tam koleżance. No, pokaż jej, że tutaj jest bezpiecznie. Tak. Cześć, mała. Chodź. No chodź.
Daddy, he likes me.
Tak, oczywiście, że tak.
He's so cute.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tomasek tutaj. A tu, czekajcie, muszę wyłączyć tam, bo tam na tablecie u Juny leci. Lecą zakazane dźwięki. O, zobaczcie. But Junku, don't push it, don't push her, okay? Because she might bite you and she will bite hard, not like Thomas. Because she still don't know you. Ona ciągle cię nie zna. Ona ciągle cię nie zna, może cię niechcący ugryźć mocno, także musisz z nią bardzo ostrożnie.
What?
Dobrze?
Why baby Thomas can? Why baby
What's her name again?
Tosia.
Tosha. Why Tosha bite so hard when she's asleep?
Because she's new in here. She don't know you, she don't know me. Nie zna nas jeszcze, wiesz? I może po prostu się być przestraszona.
She no auntie. She no auntie.
Nie jest może być przestraszona po prostu, aczkolwiek nie wygląda na przestraszoną. Wprost przeciwnie, wygląda na to, że jest zachwycona tym, że ma tutaj starszego kolegę.
<laughs> Look at Tosha.
Tak.
Tosha sniffing with her nose.
Tomas pokazuje jej, co tutaj robić, gdzie grzebać. I ona zaraz go naśladuje.
Look, baby Tona is look like Thomas.
Tak, no są bardzo podobne do siebie, oczywiście, że tak. Tak, Tomasku? Zaopiekujesz się nią? Zaopiekuj się nią. Zaopiekuj się nią, nawet gdy nie będzie chciała.
Daddy, I'm thirsty.
Moi drodzy widzowie, w tym miejscu przerywamy dzisiejszy odcinek, kończymy go. Zapraszam na jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejny epizod. Zachęcam do łapek w górę, do komentarzy pod odcinkiem i oczywiście subskrypcji kanału. Przerywam go, chociaż jeszcze parę rzeczy się wydarzyło tego dnia. I od tych wydarzeń dzisiejszego wieczoru zaczniemy jutrzejszy odcinek. Zapraszam bardzo serdecznie, życząc Wam wspaniałego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, hej.